Po efektownym zwycięstwie nad Uniksem Kazań, tym razem słupscy koszykarze odprawili z kwitkiem Turów Zgorzelec, jednego z faworytów do Mistrzostwa Polski. Goście dysponujący szerokim i wyrównanym składem nastawili się na agresywną grę na całym parkiecie. To zdawało egzamin, ale do czasu, a dokładniej do połowy trzeciej kwarty, gdy na tablicy wyników był rezultat korzystny dla Turowa sześćdziesiąt dwa do pięćdziesięciu jeden. Wówczas popis skuteczności dali koszykarze ze Słupska. W kilka minut zdobyli piętnaście punktów, nie tracąc ani jednego.
Graliśmy bardzo dobrze w obronie. Wychodziło nam praktycznie wszystko ponownie. Byliśmy dobrze przygotowani do meczu, scouting, e, żeśmy przeprowadzili bardzo dobry scouting, wiedzieliśmy, na co stać Turów e, już dobre trzy dni przed meczem.
Na ostatnią kwartę Czarni wychodzili z pięciopunktową przewagą i ostatecznie utrzymali ją, wygrywając całe spotkanie. Według szkoleniowca słupskiej drużyny metodą na Turów, który gra najbardziej ułożoną koszykówkę w Polsce, okazało się szaleństwo.
Pierwsza połowa jednak to był atak trochę szalonej koszykówki, ale po prostu ułożoną koszykówkę przeciwko Turowowi, który, tak jak mówię, ma najlepszą obronę. Myślę, żebyśmy ich nie przeknęli, dlatego trochę szaleństwa i zawodnicy mieli na to przyzwolenie, także cieszę się ogromnie z sukcesu.
Trener gości nie robił tragedii z porażki, pochwalił swój zespół za grę do połowy trzeciej kwarty i komplementował słupskich zawodników, a najbardziej Jasona Straita.
Strajt dzisiaj miał świetny mecz. Dobro chodził po całym boisku, dobro dawał asystencję, a z drugiej strony my nie zagraliśmy dobrze w obronie i nie zrobiliśmy to, co było zaplanowane i co trenowaliśmy praktycznie siedem dni.
Następne ligowe spotkanie koszykarze ze Słupska rozegrają w sobotę. Energa Czarni na wyjeździe zmierzą się ze Stalą Ostrów Wielkopolski.